Witamy Państwa serdecznie. W dzisiejszym nagraniu chcielibyśmy zaprezentować nowy model KardioWatcha E K G marki Exon. Jest to model E K G Exon Core. Zanim przystąpimy do prezentacji i opisu tego modelu, mamy do Państwa wielką prośbę. Jeśli po obejrzeniu tego nagrania stwierdzisz, że film Ci się podobał, będziemy bardzo wdzięczni, jeśli polubisz nasz film, dasz łapkę w górę i dodasz nasz kanał do subskrypcji. A teraz mm, kilka słów na temat Kardiowatcha E K G Exon Core. Więc w modelu tym zastosowano bardzo dobrej jakości wyświetlacz Super AMOLED o przekątnej aż jeden przecinek pięćdziesiąt sześć cala i rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na czterysta osiemdziesiąt pikseli, dzięki czemu widoczność jest doskonała, obraz ma żywe kolory i bardzo wysoki kontrast, co gwarantuje nam doskonałe warunki do użytkowania w każdych w warunkach oświetleniowych. Dodatkowo KardioWatch monitoruje parametry zdrowotne, takie jak pomiar glukozy, ciśnienie krwi, E K G, natlenienie krwi, umożliwia szybki, bezbolesny pomiar cukru, pozwala również rejestrować impulsy elektryczne serca i analizować wyniki w dedykowanej aplikacji, oferując kompleksowy raport zdrowia. Także pokrótce tyle i teraz byśmy przystąpili do prezentacji tego modelu. Więc tak wygląda tutaj ten KardioWatch z przodu, E K G Exon Core. Cechuje go bardzo dobra jakość wykonania. Proszę zobaczyć, obraz jest naprawdę świetny. Tutaj mamy z boku, tylko uruchomię sobie teraz wyświetlacz, boczne pokrętło, przycisk funkcyjny. Tym bocznym pokrętłem możemy sobie zmieniać tarczę lub naciskając przycisk możemy sobie tutaj przewijać menu funkcji głównych. Tutaj mamy z boku boczną elektrodę pomiarową, która zamyka obieg podczas wykonywania na przykład pomiaru E K G, gdy tylne elektrody dwie pomiarowe, które tutaj się znajdują, dotykają nadgarstka skóry, dotykając palcem wskazującym podczas wykonywania pomiaru zamykamy obieg i jest wykonywany pomiar E K G. Mamy tutaj jeszcze wyjście na mikrofon i wyjście tutaj na głośnik, no bo trzeba pamiętać, że jest to KardioWatch pełniący również funkcję miniaturowego telefonu, dzięki któremu możemy rozmawiać lub też odsłuchiwać muzyki bezpośrednio na głośniku tego zegarka kardiologicznego. Także jeszcze raz pokażę Państwu, żeby Państwo obejrzeli sobie z bliska, jak wygląda ten model. Z przodu, z boku Z tyłu i z boku i z przodu. Używaliśmy ten model podczas testów prawie dwa miesiące tutaj u nas. Naprawdę urządzenie spisywało się bardzo dobrze. Bateria wytrzymała na jednym ładowaniu podczas tutaj takiej intensywnej pracy około dwóch tygodni. Uważam, że jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Urządzenie spisywało się bez zarzutu, także naprawdę testy przeszły bardzo, bardzo pomyślnie. Teraz powiem Państwu kilka słów na temat tego, co wchodzi w skład zestawu. Oczywiście tutaj w komplecie mamy czarny pasek silikonowy. Szerokość mocowania tego paska to jest dwadzieścia dwa milimetry i model ten E K G Exon Core występuje tylko w czarnej, takiej matowej, tytanowej kopercie ze stali przypominającą stal szczotkowaną. W zestawie mamy oczywiście wolno ładującą ładowarkę sieciową marki Exon. Jest to produkt oryginalny marki Exon, proszę spojrzeć. Obrandowany jest on logiem Exon. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz tak naprawdę, ponieważ jest to ładowarka wolno ładująca o parametrach pięć woltów i natężeniu prądu jeden amper. Czyli mm, dzięki tej ładowarce możemy bezpiecznie ładować każdego smartwatcha, kardiowatcha i inne urządzenia, które sta-, pracują na stałym napięciu pięć woltów, natężeniu prądu jednego ampera. Proszę pamiętać, aby bezwzględnie nie używać do zasilania kardiowatchy, smartwatchy i innych urządzeń typu słuchawki bezprzewodowe, głośniki przenośne, nie używać szybko ładujących ładowarek sieciowych od smartfonów o zmiennym napięciu pięć, dziewięć, dwanaście woltów, ponieważ uszkodzimy wtedy ogniwa w baterii i elektronikę urządzenia. Także proszę używać tylko dołączonej przez producenta Exon, marki Exon, tych ładowarek zestawu wolno ładujących do zasilania urządzenia. Więc tak jak mówiłem, mamy tą ładowareczkę wolnosieciową. Tutaj mamy kabelek zasilający magnetyczny. Z jednej strony jest to końcówka U S B dwa, U S B dwa zero, którą wpinamy tutaj do tej ładowarki sieciowej wolnoładującej. Z drugiej strony jest to końcóweczka magnetyczna. I teraz bierzemy kardiowatcha w dłoń, odwracamy go i tą końcóweczkę magnetyczną dotykamy tutaj do tyłu koperty. Jeśli tył koperty zegarka odpycha nam tą końcóweczkę, wtedy musimy zamienić polaryzację i odwrócić końcówkę tak, żeby tył koperty przyciągnął ten kabelek i wtedy rozpoczyna się proces ładowania. Także jest to bardzo proste, nawet gdy się polimy, pomylimy, damy odwrotnie, tył koperty będzie nam odpychał końcóweczkę, gdy damy w prawidłowej pozycji, tył koperty nam przyciągnie ten kabelek i rozpocznie się pro-, prawidłowy proces ładowania. Oprócz tego kabelka magnetycznego, magnetycznego zasilającego w zestawie jeszcze mamy bardzo istotną rzecz, co wyróżnia i cechuje produkty marki Exon. Więc tutaj mamy instrukcję obsługi w języku polskim w wielkim formacie A cztery. Proszę spojrzeć, jak ona wygląda. Pytanie, dlaczego jest tak duża? Ponieważ po pierwsze, dzięki temu klient nawet, który ma słabszy wzrok, będzie mógł się łatwiej z nią, z tą instrukcją zapoznać. A kolejna kwestia, że instrukcja jest bardzo rozbudowana, szczegółowa, gdzie opisane są wszystkie funkcje krok po, krok po kroku. Proszę zobaczyć. Także wszystko jest tutaj opisane, w jaki sposób użytkować urządzenie, w jaki sposób połączyć je z dedykowaną aplikacją, jakie są, jaka jest to aplikacja, jakie ma funkcje KardioWatch. Opisane są te funkcje, opisane jest również, w jaki sposób należy prawidłowo użytkować urządzenie, aby służyło nam jak najdłużej. Również mamy tutaj informację, w jaki sposób należy konserwować urządzenie i je czyścić. Więc to jest bardzo, bardzo istotne, aby wcześniej przed rozpoczęciem użytkowania produktu można się zapoznać z instrukcją obsługi. Teraz pokażę Państwu, jak wyglądają tutaj funkcje tego urządzenia. Tutaj pokręcając pokrętłem możemy sobie zmieniać tarczę, o czym już wcześniej wspomniałem. Mamy i teraz klikając tutaj główny przycisk funkcyjny, pokrętło, wchodzimy do głównego menu. I tutaj proszę zobaczyć, mamy takie funkcje jak trening, tętno, tlen we krwi, zdrowie, składniki krwi, skład ciała, aktywności fizyczne, funkcja snu, funkcja stresu, ciśnienia tętniczego, funkcja pomiaru cukru we krwi, funkcja metabolizmu, funkcja spojrzenia na zdrowie, czyli jakby cały kompleksowy podsumowanie pomiarów, funkcja treningu oddechowego, funkcja telefonu, czyli rozmowy przez KardioWatcha, powiadomienia, czyli wiadomości S M S, muzyka, czyli zdalne sterowanie muzyką w smartfonie, śledzenie cykli menstruacyjnych, czyli tutaj ta funkcja aktywowana jest dla pań z poziomu dedykowanej aplikacji. Mamy tutaj funkcję zdalnej kamery w smartfonie, funkcję pogody, stoper, minutnik, alarmy, latarka, znajdź KardioWatcha, sterowanie asystentem głosowym, oczywiście jeszcze kalkulator, czas światowy, kalendarz, gra i inne ustawienia. Tutaj przewijając palcem z lewo na prawo mamy dostęp do, do szybkiego menu, asystent głosowy, funkcja latarki, funkcja A S, S O S i połączenia. I teraz to jest bardzo fajna funkcja, funkcja latarki teraz pokażę. Tutaj mieści się, umiejscowiona jest dioda, bardzo mocna. I teraz jeśli chcemy tej latarki użyć, klikamy tutaj latarkę i włączamy sobie, proszę zobaczyć, bardzo mocne światło.
Bardzo fajna funkcja. Możemy jeszcze zmniejszyć jasność. Możemy włączyć taką sygnalizację lub, lub funkcję na przykład S O S. Proszę zobaczyć, jak to się zachowuje. Światło nam cały czas będzie tutaj zmieniać się i pulsować. Bardzo fajny, fajny, przydatny gadżet. Jadąc palcem z góry na dół mamy ukryty skrót menu, gdzie mamy tutaj tryb cichy, możemy włączyć regulację jasności wyświetlacza, informacje o urządzeniu, stan naładowania baterii i tutaj mamy datę, czas pokazany i teraz z prawo na lewo mamy tutaj aktywności, spojrzenie na zdrowie, o czym wcześniej wspomniałem, telefon, klawiatura, kontakty, historia kontaktów, pomiar tętna, zdrowie, cukier we krwi, ciśnienie tętnicze, tlen we krwi, składniki krwi, składniki ciała, funkcja snu, funkcja pogody. Możemy dodać widgety, czyli najczęściej używane funkcje. Więc pokrótce myślę, że chyba to byłoby tyle. Więc podsumowując, bardzo fajne urządzenie, bardzo kompaktowe, świetny wyświetlacz, bardzo dobra bateria, wszystko bardzo ładnie spasowane, bardzo dobrze wykonane. Szczerze polecamy. Dziękujemy Państwu ślicznie za poświęcony czas i zapraszamy do oglądania naszych kolejnych odcinków, gdzie będziemy prezentować i recenzować produkty marki Exon. Ślicznie dziękujemy i pozdrawiamy zespół marki EXON Electronics.